Takie. I boso?
I boso.
No.
Produkcja Ridley Scott.
Możesz tłumaczyć.
Reżyseria Kevin Macdonald.
No ciekawa jestem, jak to będzie pokazane. Wow.
Niezwykły film dokumentalny stworzony z filmów nagranych przez ludzi. Z trzystu dwudziestu czterech tysięcy historii ze stu dziewięćdziesięciu dwóch krajów twórcy wybrali pięćset najlepszych. Historyczny moment. Na pierwsze oglądanie filmu reżyser zaprosił swoich bohaterów z całego świata. Między innymi Iwonę i Gerarda.
Hi everyone, how are you doing? It's incredibly lovely to be able to show you this film today. Uh, enjoy it. Thank you.
Super.
Niesamowite w namiocie.
Mhm. Tam zbierają wodę.
Po filmie mogli się zobaczyć
Hello to everyone, and thank you again for being part of the film.
Twórcy z całego świata razem.
Hello from Poland!
Halo, z Polski! Pozdrowienia z Polski!
We feel like a one big family of the world. Thank you so, so much.
Hello. Thank you very much.
I wisienka na torcie. Film, który stworzyli Iwona i Gerard.
To jest nasz szczęśliwy dzień z życia na ziemi.